Będzie też podobnie jak z człowiekiem, który wybierał się w podróż. Zawołał swoje sługi i powierzył im swój majątek. Jednemu dał pięć talentów, drugiemu dwa, a trzeciemu jeden. Każdemu według jego zdolności i wyjechał. Ten, który otrzymał pięć talentów, natychmiast puścił je w obieg i zyskał drugie pięć. Podobnie i ten, który otrzymał dwa, zyskał drugie dwa. Ten zaś, który otrzymał jeden, wykopał dół w ziemi i ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie pan powrócił i zaczął rozliczać się ze sługami. Najpierw przyszedł ten, który otrzymał pięć talentów. Przyniósł drugie pięć i powiedział: Panie, dałeś mi pięć talentów. Oto zyskałem pięć następnych. Pan powiedział do niego: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w drobnych sprawach, nad wieloma cię postawię. Wejdź, aby radować się ze swoim panem. Przyszedł następnie ten, który otrzymał dwa talenty i powiedział: Panie, dałeś mi dwa talenty. Oto zyskałem dwa następne. Pan powiedział do niego: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w drobnych sprawach, nad wieloma cię postawię. Wejdź, aby radować się ze swoim panem. Przyszedł wreszcie ten, który otrzymał jeden talent i powiedział: Panie, wiedziałem, że jesteś człowiekiem wymagającym. Chcesz żąć tam, gdzie nie posiałeś, i zbierać tam, gdzie nie rozsypałeś. Bałem się ciebie i dlatego ukryłem talent w ziemi. Oto masz, co twoje. Wtedy Pan mu powiedział: Sługo zły i leniwy, wiedziałeś, że chcę żąć tam, gdzie nie posiałem, i zbierać tam, gdzie nie rozsypałem. Powinieneś być więc przekazać pieniądze bankierom, a ja po powrocie odebrałbym je z zyskiem. Dlatego zabierzcie mu ten talent i dajcie temu, który ma dziewięć talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane i będzie miał w nadmiarze. Temu zaś, kto nie ma, zostanie zabrane nawet to, co ma. A nieużytecznego sługi, nieużytecznego sługę wyrzuci na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów.
Być może przypominasz sobie ze swojej przeszłości, może trochę odległej, i w jaki sposób byłeś wychowywany przez swoich rodziców. W pewnym momencie usłyszałeś słowa, że jesteś, że jesteś nieumiejętny, że jesteś brzydki, że się, że się do niczego właściwie nie nadajesz. I wydawało się, że te słowa wybrzmiały kiedyś i nie miały żadnych konsekwencji. Ale okazuje się, że kiedy zacząłeś podejmować swoje decyzje, kiedy budowałeś swoją tożsamość, to te słowa jakby odbierały ci wiarę w to, że jesteś w stanie osiągnąć więcej niż to, co daje przeciętna. Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi o przetwarzaniu talentów, które posiadamy. Niezależnie od tego, ile talentów mamy, jesteśmy zaproszeni do tego, żeby wykorzystywać te talenty do czynienia dobra. Proces wychowawczy według Ewangelii polega na tym, żeby nikomu nie odebrać wiary w swoje możliwości, ale żeby każdy, nawet ten z jednym talentem, mógł je pomnożyć, mógł je wydobyć, mógł stać się rzeczywistym uczestnikiem swojego życia i życia rodzinnego i społecznego.
Gdy wszyscy święci idą do nieba i święty Piotr na saksofonie gra.